Jednym słowem, nasza największa jak dotąd aktualizacja. Szybki, wyrafinowany i wydaje się nowy, ale znajomy. D S M siedem jest tutaj, z silniejszymi zabezpieczeniami dzięki naszej nowej aplikacji Secure Sign-In. Z obsługą FIDO dwa pracowaliśmy z ponad dwustoma testerami zabezpieczeń za pośrednictwem naszego programu Bounty, zapewniając Twoim danym pełne bezpieczeństwo. Całkowicie zmieniliśmy podstawy zarządzania pamięcią masową. Nowe funkcje wymiany dysków pozwalają na modernizację lub zmianę dysków bez degradacji puli. Aby ułatwić konserwację, można automatycznie rozpocząć odbudowę puli pamięci po wykryciu nowego dysku. Uczyniliśmy ten proces inteligentniejszym, przebudowuje teraz tylko używaną przestrzeń dyskową. Buforowanie S S D jest prawie bezproblemowe, poprawiono ogólną wydajność dzięki przypinaniu metadanych. Zapis ponowny na H D D jest również szybszy nawet o pięćdziesiąt procent. Ale to nie wszystko. Zwiększyliśmy RAID sześć do osiemdziesięciu procent szybciej. A jeśli chodzi o bardzo duże zadania archiwalne, możemy obsłużyć do jednego petabajta na wolumen. Wprowadzamy również obsługę Fibre Channel, więc aplikacja iSCSI Manager została przebudowana. I możesz teraz wykonać całkowitą kopię zapasową swojego serwera N A S. Tak, całość. Aby zapewnić ciągłość usług, Synology High Availability jest teraz bardziej niezawodny i szybszy w obsłudze przełączania awaryjnego. Ale nie poprzestaliśmy na tym. Dzięki Hybrid Share możesz dodać przestrzeń do przechowywania do Twojego urządzenia w dowolnym momencie. Wysokowydajne lokalne buforowanie, odciążanie przepustowości i nie tylko łączą najlepsze cechy rozwiązań lokalnych i chmurowych. Dzięki naszej chmurze ułatwiliśmy monitorowanie na wielu urządzeniach, nawet w wielu lokalizacjach. Active Insight pozwala zobaczyć wszystko skonsolidowane w jednym przejrzystym portalu. Przedstawiamy również C dwa Identity jako usługę katalogową w chmurze, umożliwiającą zarządzanie kontami użytkowników w prosty i łatwy sposób. Synology C dwa będzie również zasilać nasze najnowsze rozwiązanie do tworzenia kopii zapasowych Windows, Mac, Linux i więcej, bez względu na to, gdzie się znajdują. I dla tych, którzy kochają robić zdjęcia, przedstawiamy aplikację Synology Photos, a z nią łatwe sortowanie, organizację, oznaczanie oraz udostępnianie swoich najlepszych zdjęć. To tylko niektóre z funkcji, które wprowadzimy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Synology. Budujemy lepszy świat danych.